Rzadko zdarza się w historii Kościoła, aby orędzie maryjne zostało oficjalnie uznane w tym samym roku, w którym zostało objawione. Jednak wraz z początkiem 2025 roku Watykan właśnie to uczynił. Długo oczekiwane słowa Maryi Dziewicy, wygłoszone w świętej scenerii Medjugorja, zostały nie tylko zatwierdzone, ale także ogłoszone jedynym kościelnie uznanym objawieniem roku. Rodzi to głębokie pytania dla wierzących na całym świecie. Jeśli samo niebo interweniuje, aby zaoferować przesłanie na początku roku jubileuszowego, jakie znaczenie ma to dla przyszłości ludzkości? I dlaczego to szczególne objawienie otrzymało oficjalne uznanie, podczas gdy tak wiele innych pozostaje w niepewności? Odpowiedź leży w ostrożnym rozeznaniu Kościoła. Objawienia przechodzą lata, często dziesięciolecia, kontroli, zanim zostaną zatwierdzone, zapewniając ich zgodność z doktryną i spójność teologiczną. Jeśli lubisz treści, które pomagają Ci wzrastać duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Sprawa Medjugorja z ponad 4 dekadami badań osiągnęła teraz decydujący wniosek, taki, który uznaje duchową wartość tych orędzi, zachowując jednocześnie ostrożne stanowisko w sprawie ich nadprzyrodzonego pochodzenia. Jeśli chodzi o czas, rok jubileuszowy wzmacnia pilność wezwania Dziewicy Maryi. Co 25 lat ogłaszany jest ten święty okres oferujący wiernym nadzwyczajne łaski. Otrzymanie boskiego przewodnictwa na samym progu tego wydarzenia wzmacnia jego znaczenie, wzywając wierzących do słuchania, refleksji i działania. Przez lata objawienia Matki Bożej w Medjugorju pozostawały przedmiotem teologicznej debaty i kościelnych wahań. Podczas gdy miliony pielgrzymów gromadziły się w tym miejscu, mając nadzieję na bycie świadkiem cudu lub duchowej odnowy, Watykan zachowywał ostrożny dystans. Punkt zwrotny nastąpił jednak w 2017 roku, kiedy papież Franciszek zezwolił na oficjalne pielgrzymki do Medjugorja, co było bezprecedensowym posunięciem, które wskazywało na przyszłe uznanie. Następnie, w sierpniu 2023 roku, długo oczekiwany dokument Królowa Pokoju otrzymał papieską aprobatę, skutecznie umacniając miejsce Medjugorja w pobożności katolickiej. Niedawna deklaracja kardynała Wiktora Manuela Fernandeza z 19 września 2024 roku tylko potwierdziła to, czego wielu się spodziewało. Kościół przyjął te przesłania, choć z teologiczną precyzją.
Watykan przyznaje, że duchowe doświadczenie związane z Medjugorjem ma wartość dla wiernych, mimo że powstrzymuje się od ostatecznych stwierdzeń na temat nadprzyrodzonego charakteru wydarzeń. Oznacza to, że podczas gdy same wizje pozostają poza empirycznym potwierdzeniem, ich owoce, nawrócenie, wiara i pobożność są niezaprzeczalnie prawdziwe. Znaczenie tego potwierdzenia jest nie do przecenienia. Maryjne przesłanie na taką skalę, oficjalnie usankcjonowane u progu roku jubileuszowego, służy zarówno jako zaproszenie, jak i ostrzeżenie. Przypomina wierzącym, że boska interwencja nie jest przeszłością, ale trwającą rzeczywistością. Niebiosa przemówiły, Kościół wysłuchał, a teraz ludzkość jest wezwana do odpowiedzi. Po dziesięcioleciach sceptycyzmu i ostrożności teologicznej Watykan w końcu zajął się jednym z najbardziej dyskutowanych zjawisk duchowych współczesnej ery. Przypadek Medjugorje, małej wioski w Bośni i Hercegowinie, przyciąga miliony ludzi od 1981 roku, kiedy to po raz pierwszy pojawiły się doniesienia o sześciorgu dzieci, które twierdziły, że widziały Maryję Dziewicę. To, co zaczęło się jako lokalna intryga, wkrótce przekształciło się w międzynarodowe miejsce pielgrzymkowe, przyciągające wiernych z całego świata, z których każdy ma nadzieję być świadkiem boskości lub otrzymać osobiste objawienie. Kiedy przechodzimy przez życie, są chwile, kiedy czujemy, że nigdy nie będzie lepiej. Są chwile, w których posiadanie światła do naśladowania jest kluczowe. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim znikną wszystkie edycje. Medjugorje nigdy nie zostało oficjalnie uznane pomimo otaczającego je kultu. Kościół od dawna zachowywał szczególną ostrożność w odniesieniu do współczesnych objawień, upewniając się, że twierdzenia o nadprzyrodzonej interwencji nie są sprzeczne z doktryną lub nie wprowadzają wiernych w błąd. Nawet gdy pojawiły się tysiące świadectw o cudownych uzdrowieniach i głębokich nawróceniach, sceptycyzm wśród władz kościelnych utrzymywał się. Rozpoczęto dochodzenia, utworzono komisję, ale nigdy nie wydano ostatecznego oświadczenia, aż do teraz.
Ukazanie się Królowej Pokoju było kluczowym momentem w trwających od dziesięcioleci rozważaniach. Kardynał Victor Manuel Fernandez, przemawiając w Rzymie, przedstawił znaczenie dokumentu, podkreślając, że papież Franciszek osobiście zatwierdził go 28 sierpnia 2024 roku. Nie było to tylko kolejne oświadczenie Watykanu, ale formalne potwierdzenie, że duchowe owoce Medjugorja nie mogą być dłużej ignorowane. Chociaż Kościół ostrożnie powstrzymywał się od uznania wydarzeń za bezsprzecznie nadprzyrodzone, udzielił oficjalnego zezwolenia na nabożeństwa, uznając wpływ orędzi na wiernych. Ta zmiana w polityce Watykanu nie nastąpiła w odosobnieniu. Nastąpiła po latach stopniowych kroków, z których każdy zbliżał się do pełnej akceptacji. Decyzja o zezwoleniu na zorganizowane pielgrzymki w 2017 roku zasygnalizowała otwartość, której wcześniej nie było. Powołanie arcybiskupa Henryka Hosera na wizytatora apostolskiego w Medjugorju jeszcze bardziej pokazało, że Rzym zamierza monitorować i kierować rozwijającymi się wydarzeniami, zamiast je całkowicie odrzucać. Teraz, u progu roku jubileuszowego 2025, ta długa i złożona historia znajduje swoje rozwiązanie. Kościół, dzięki starannej analizie, ustawił się nie jako przeciwnik tych wydarzeń, ale jako strażnik ich znaczenia. Oficjalnie uznając nabożeństwo, Watykan zapewnia, że ci, którzy szukają duchowej odnowy w Medjugorju, robią to pod przewodnictwem Stolicy Apostolskiej, wzmacniając jedność, a nie podziały w wierze. Wieczór 25 stycznia 2025 roku upłynął w Medjugorju w atmosferze powagi. Obecni w sanktuarium Królowej Pokoju nie zdawali sobie sprawy z tego, że są świadkami wydarzenia innego niż wszystkie. Wierni zgromadzili się na modlitwie, ich głosy wznosiły się w oddaniu, gdy nagle zapanowała cisza. Wizjonerka Maria Pawlowicz, znana ze swoich spotkań z Matką Bożą, podniosła wzrok ku niebu. W tym momencie błyskotliwe światło oświetliło świętą przestrzeń, rzucając blask, który nie był ani ostry, ani oślepiający, ale niósł niezaprzeczalną obecność pokoju. Moment objawienia rozwijał się z intensywnością, która nie pozostawiała miejsca na wątpliwości. Ludzie wokół niej patrzyli, jak twarz Maryi zmienia się, odzwierciedlając podziw i szacunek, a jej usta poruszają się bezdźwięcznie, gdy otrzymuje niebiańskie przesłanie.
Świadkowie opisywali później uczucie niewytłumaczalnego ciepła, uczucie bycia otoczonym miłością, niepodobne do niczego, czego doświadczyli wcześniej. Następnie biały gołąb, często postrzegany jako symbol boskiej obecności, wyłonił się z najwyższego punktu sanktuarium, okrążając go 3 razy, zanim zniknął na nocnym niebie. Przesłanie Medjugorja niesie wezwanie do przemiany. Jeśli czujesz potrzebę lepszego zrozumienia i przewodnictwa, pamiętaj, że specjalny e-book jest nadal dostępny, ale tylko przez ograniczony czas. Znajdź go w pierwszym przypiętym komentarzu, zanim zniknie. To właśnie wtedy zostały objawione słowa Dziewicy Maryi. Nie przyszła z przesłaniem strachu lub zbliżającej się zagłady, ale z pilnym zaproszeniem, takim, które odzwierciedlało samą istotę roku jubileuszowego. Wezwała do odnowy serc, powrotu do Boga jako centrum życia, wzywając ludzkość do przyjęcia tego świętego czasu jako wyjątkowej okazji do duchowego odrodzenia. Jej głos, choć niesłyszalny na ziemi, rozbrzmiewał głęboko w duszach tych, którzy uwierzyli. Maria, wciąż w transie boskiego spotkania, powtórzyła dane jej słowa. Drogie dzieci, w tym roku łaski zapraszam was do nawrócenia. Postawcie Boga w centrum waszego życia, a owocem będzie miłość do bliźniego i radość dawania świadectwa. Waga tych słów nie umknęła tym, którzy ich słuchali. Prośba matki nie jako odległy rozkaz, ale jako akt miłości, zachęcający jej dzieci do podążania ścieżką świętości. Dla obecnych czas zdawał się stać w miejscu. Rzeczywistość tego, co właśnie się wydarzyło, osiadła w ich sercach, przynosząc intensywne poczucie pokoju. W powietrzu unosił się zapach, niewytłumaczalna słodycz, którą wielu kojarzyło z objawieniami maryjnymi. A potem, tak delikatnie jak przybyła, Dziewica Maryja wstąpiła ponownie, błogosławiąc wszystkich, którzy stali przed nią, pozostawiając po sobie niezaprzeczalną pewność. To było przesłanie przeznaczone dla całego świata. Słowa pozostawione w Medjugorju niosły ze sobą boską pilność. Wezwanie do nawrócenia było zaproszeniem do przemiany codziennego życia. Umieszczenie Boga w centrum było koniecznym krokiem w kierunku prawdziwego pokoju. Przesłanie Dziewicy Maryi było jasne. Miłość do bliźniego i radość dawania świadectwa wypływają naturalnie z serca w pełni oddanego Bogu.
Była to potężna prawda, która odbijała się echem w historii życia tych, którzy przyjęli świętość. Nawrócenie, w sensie biblijnym, nigdy nie było biernym doświadczeniem. Był to ruch duszy, radykalna reorientacja w kierunku Boga. Wezwanie dziewicy odzwierciedlało słowa wypowiedziane w Piśmie Świętym. Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Mateusza 3:2. Zaproszenie do powrotu do Pana było skierowane nie tylko do tych, którzy zbłądzili, ale do wszystkich, nawet najbardziej pobożnych. Każde serce, bez względu na to, jak wierne, było proszone o pogłębienie relacji z Bogiem. W Medjugorju, gdy słowa te rozeszły się wśród wiernych, zaczęło się dziać coś niezwykłego. Ludzie klękali do spontanicznej modlitwy, niektórzy ze łzami w oczach, inni w cichej kontemplacji. Wielu przybyło z ciężarami zbyt ciężkimi, by nieść je samemu. Smutek, choroba, zerwane relacje, duchowa pustka. Ale w obecności tego boskiego przesłania te ciężary nie wydawały się już nie do pokonania. Obietnica odnowy była namacalna. Świadectwa z tego wieczoru mówiły o niezachwianym pokoju, który zstąpił na tłum. Niektórzy odczuwali przemożne pragnienie pojednania się z tymi, których skrzywdzili. Inni byli skłonni przebaczyć krzywdy, które ciążyły na nich od lat. Nawet ci, którzy przybyli jako sceptycy, zostali pozostawieni z poczuciem zdumienia. Przesłanie działało w nich, poruszając coś od dawna uśpionego. Podczas gdy niezliczeni wierzący korzystają z tej chwili łaski, nadszedł czas, aby poszukać własnej drogi do odnowy. Czeka na ciebie cenne źródło. Pobierz e-booka, póki są jeszcze dostępne egzemplarze. Sprawdź pierwszy przypięty komentarz, zanim się skończą. W tym świętym momencie uświadomiłem sobie, że świętość nie jest nieosiągalnym ideałem, ale powołaniem przeznaczonym dla każdego człowieka. Być świętym to żyć w całkowitej otwartości na Bożą łaskę, pozwolić wierze kształtować każdą decyzję, każde działanie, każdą relację. Dziewica nie przyszła, aby narzucić ciężar, ale aby objawić ścieżkę. I w tym objawieniu serca zaczęły się zmieniać. Rok jubileuszowy, biblijna koncepcja zakorzeniona w Bożym miłosierdziu i odnowie, zawsze oznaczał momenty wielkiej duchowej szansy. Był to czas, kiedy długo zamknięte drzwi były otwierane, kiedy zmęczeni znajdowali odpoczynek i kiedy wierni byli zapraszani do wkroczenia w okres niezwykłej łaski.
Nie był to po prostu kolejny rok. Był to rzadki, wyznaczony przez Boga okres, który pojawiał się tylko raz na ćwierć wieku, oferując wierzącym niezrównaną szansę na otrzymanie Bożych błogosławieństw. Tradycja jubileuszu sięga czasów starożytnego Izraela, kiedy to co 50 lat umarzano długi, uwalniano niewolników i dawano odpoczynek ziemi. W Księdze Kapłańskiej 25.10 Bóg nakazuje: ogłoście wolność po całej ziemi wszystkim jej mieszkańcom. Będzie to dla was jubileusz. Chociaż Kościół ustanowił później własny cykl jubileuszy, istota pozostała niezmieniona. Przywrócenie, pojednanie i odnowa. Przeżycie roku jubileuszowego oznaczało przejście przez bramę miłosierdzia, która mogła odmienić całe życie człowieka. Watykan już wcześniej nakreślił duchowe znaczenie tego świętego czasu. Pielgrzymi, którzy przekroczyli wyznaczone święte drzwi bazylik i katedr, mogli uzyskać odpusty zupełne, symbolizujące odnowę duszy. Akty miłosierdzia i postu nabierały głębszego znaczenia, stając się narzędziami boskiej łaski. Ale poza ceremoniami i tradycjami serce jubileuszu pozostało takie samo. Wezwanie do powrotu do Boga z odnowionym zapałem. Przesłanie Maryi Dziewicy doskonale pasowało do tego świętego celu. Wzywając ludzkość do umieszczenia Boga w centrum swojego życia, nie prosiła o zwykłe słowa czy symboliczne gesty. Wskazywała na samą istotę jubileuszu, całkowite poddanie się boskiej łasce. Ci, którzy słuchali z otwartymi sercami, zrozumieli, że nie było to tylko zaproszenie, ale Boże wezwanie. Łaski tego roku nie przyjdą przypadkiem. Przyjdą do tych, którzy aktywnie ich szukają. Do tych, którzy uniżają się przed Bogiem i przyjmują Jego miłosierdzie. Pilność wezwania Maryi Panny wykraczała poza osobistą przemianę. Było to wezwanie skierowane do całego świata. Rozpaczliwe wołanie o pokój w epoce trawionej podziałami, cierpieniem i niepewnością. Wierni zgromadzeni w Medjugorju wiedzieli, że przesłanie nie było skierowane wyłącznie do nich. Było to zaproszenie do wstawiennictwa, do wznoszenia modlitw w imieniu wszystkich, którzy walczyli, wszystkich, którzy stracili nadzieję, wszystkich, którzy rozpaczliwie szukali boskiej interwencji. Te objawienia zapraszają nas do refleksji, poszukiwania i doskonalenia naszej wiary. Jeśli jesteś gotowy, aby zrobić kolejny krok, nie zapomnij. E-book jest już dostępny, ale tylko do wyczerpania zapasów. Znajdź go w pierwszym przypiętym komentarzu i odbierz swój.
W blasku świec rozlegały się błagalne głosy. Niektórzy modlili się za chorych, a ich szeptane błagania niosły się w noc. Inni szukali boskiego przewodnictwa dla narodów na krawędzi konfliktu, wiedząc, że same ludzkie wysiłki nie mogą przywrócić harmonii, która wydawała się tak odległa. Święta Matko Boża, szukamy Twojej ochrony. Mruczeli, powtarzając słowa starożytnych modlitw Kościoła. Waga ich próśb była niezaprzeczalna. Uzdrowienie dla zranionych, pocieszenie dla cierpiących, sprawiedliwość dla uciśnionych, pojednanie tam, gdzie zakorzeniła się nienawiść. Obietnica dziewicy, że w końcu jej niepokalane serce zatriumfuje, nabrała nowego znaczenia. Nie była to odległa przepowiednia, ale pewność wpisana w tkankę Bożej historii. Świat widział już wcześniej ciemność, ale moc wiary zawsze przetrwała. Nie był to czas na rozpacz, ale na niezachwianą ufność w miłosierdzie Chrystusa. Podobnie jak w czasach Fatimy, Lourdes i Guadalupe, przesłanie pozostało niezmienione. Modlitwa miała moc zmieniania biegu historii, czynienia cudów tam, gdzie wydawało się to niemożliwe. Wszyscy obecni zdali sobie sprawę, że rok jubileuszowy to nie tylko czas osobistej łaski, ale także święta okazja do uzdrowienia świata. Pokój, za którym tak wielu tęskniło, nie mógł zostać osiągnięty wyłącznie za pomocą ludzkich środków. Miał on nadejść poprzez nawrócenie, przez poddanie się, przez serca w pełni zjednoczone z wolą Bożą. Wezwanie było jasne. Przeżyć ten rok nie biernie, ale celowo. Stać jako latarnię wiary w czasie zamieszania. Ufać, że nawet pośród prób działa Boża opatrzność. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych wiadomości. Głosy w Medjugorju stawały się coraz głośniejsze, a ostatnie modlitwy tego wieczoru wznosiły się ku niebu. Ze łzami spływającymi po twarzach wierni recytowali słowa, które odbijały się echem przez wieki, jednocząc ich z wierzącymi od pokoleń. Salve Regina, Mater Misericordiae. Hymn nie smutku, ale niezachwianej wiary. W tym momencie przesłanie dziewicy znalazło swój dom, serca wszystkich, którzy usłyszeli jej wezwanie.